Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a dzisiaj zrobimy first impression tych butów. Haha, mówi wam to coś? Kyrie. A będą to... Dowiecie się, kiedy zasubujecie ten kanał, bo tylko subskrybując możesz oglądać dalej i polubicie ten film. A jeśli wbijecie sześćdziesiąt lajków pod tym filmem, to w piątek, tak, wyczekiwane przez was D-Rose'y jedenaście. Jedziemy z tymi butami. Ale to Kyrie Flytrap cztery w pięknym C W. Uważam je za jedno z ładniejszych, chyba no zdecydowanie najładniejsze, jakie się pojawiło do tej pory. I powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z wyglądu tych butów. Materiał, no to jest siateczka, więc syntetyczna i to... Nie wiem, czy to będzie słychać. Chyba że to ten papier wydaje taki odgłos. Ech. Nie, to ten but wydaje taki odgłos. Bardzo dziwny. Nie mówiłem wam o tym, ale w poprzednich flytrapach tutaj ten utwardzany materiał po prostu pękł mi. Pękł mi w środku i to było tak zapadnięte cały czas. Nie rozumiem, jak to się stało, nie mam pojęcia dlaczego, ale no tak się stało, więc no nie stawia to w dobrym świetle tych butów. Powiem wam, że wizualnie jest naprawdę kozak. Bardzo fajnie. Wyjmę też ach, kurna, ten papier do dupy. Dosłownie wygląda jak papier toaletowy. Tutaj naklejeczka z wewnątrz buta i cyk pyk, mamy buciki. Same buty, sznurówki, gicior, wydaje mi się bardzo poprawne, to należy ocenić. Jeśli chodzi o samą kolorystykę, światło może mi się trochę odbijać, ponieważ przez to, że nagrywałem ten odcinek w troszkę innych warunkach ze względu na remont mojego studia, które ja po prostu nazywam pokojem na buty.
No to muszę się tam troszkę wynieść, potem będzie jeszcze jedno prawdopodobnie wyniesienie się i potem już powinno być pięknie. No, ale to zobaczycie w przyszłości. Jeśli chodzi o podeszwę, na zewnątrz mamy gumę transparentną, bardzo twardą, ale powiem wam, że jak tak jeżdżę ręką, no to seria Kyrie słynie z bardzo dobrej trakcji, nie wybitnej jak niektórzy twierdzą, ale no tutaj jestem troszkę, chociaż może, jestem troszkę sceptycznie <laughs> nastawiony co do nich, no ale to może się zmieni, zobaczymy, bo no powiem wam, że tak pod palcem to jest bardzo średniawo, ale no zobaczymy. Jeśli chodzi o samą konstrukcję buta, bardzo dużo materiałów syntetycznych, dość tanich. Widać, że nie jest to but najwyższej klasy. No ale cóż, no to jest budżetowa wersja Kyrie, tutaj źle sklejone. I już mnie drażnią chłopaki. W ręce wydają się dość lekkie, ale czy aż tak bardzo lekkie? Sprawdzimy to dzięki wadze łucznik. Bęk. Waga łucznik już jest. Odpalamy ją. Dajemy prawego buta. trzysta sześćdziesiąt trzy gramy. O mój Bosiu. Sekunda, bo aż sprawdzę chyba, czy to nie jest najlżejszy but, jakiego mam. trzysta sześćdziesiąt dwa prawy, trzysta pięćdziesiąt cztery lewy, pięćdziesiąt pięć. Z wagą trzystu pięćdziesięciu pięciu, przepraszam, to jest prawy, to jest lewy. To lewy, no różnica osiem gramów to jest sporo, ale ten but prawy jest najlżejszym butem. Jest lżejszy niż Kyrie Traye, niż Converse All Star B B, da, niż Mamba Fury. Kerry są od nich cięższe o dwadzieścia gram ponad. No, powiem wam, mózg rozwalony, więc mamy nowego mistrza, jeśli chodzi o wagę. trzysta pięćdziesiąt pięć gram. No, jestem bardzo zaskoczony. Ale no może te syntetyczne, tanie materiały robią robotę i są przez to tak tanie. Jeśli chodzi o amortyzację, mamy tutaj poduszkę Zoom Air, więc no nic wybitnego. Magią oczywiście tych butów ma być to, że ta guma wchodzi tak wysoko, no jak w każdych Kyrie, więc mają gwarantować przyczepność przy najdziwniejszych manewrach. No, ta kolorystyka Crimson, ponieważ tak ona się nazywa, tak jest na pudełku.
Crimson Pulse Hyper Crimson. Crimson, dokładnie. Jest, powiem wam, kompletnym sztosem na żywo. Waga buta, kozak. Materiały, no myślę, że średnie, bardzo średnie, ale no wiem, że większość z was już obejrzy te buty, ponieważ będą najlżejszymi butami, jakie miałem na kanale i wielu z was pewnie je kupi. Ja mam nadzieję, że kiedy już nadrobię wszystkie zaległe first impression, no to polecimy z recenzjami po kolei, ponieważ oczywiście nie gram w koszykówkę cztery do sześciu razy w tygodniu, bo wszystko jest pozamykane. Oczywiście nie mogę grać na hali, dlatego nie gram i nie testuję butów kompletnie. Ale mam nadzieję, że niedługo do nich dojdziemy, ponieważ jestem bardzo ciekaw, bardzo ciekaw tych najlżejszych butów w mojej kolekcji. Jeśli chodzi o to, jak mają tu wyścielanego Achillesa, czy poduszki wewnętrzne, no powiem szczerze, jest tu jedna malusia, cienka poduszka, wkładka też jest tak, no nawet mięciutka, ale ta poduszka tutaj, no na pewno cudów nie będzie. Ale w Kyrie siódemkach też nie ma za dobrej poduszki, a mimo to but jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, więc nie ma co narzekać. Szczerze powiem wam, że waga buta mnie rozwaliła. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, jak one się sprawdzą. I pff, dajcie znać, co wy myślicie o tym bucie. Czy ta kolorystyka Crimson jest dla was? Bo dla mnie na pewno. I czy zamierzacie kupić Kyrie Flytrap cztery tylko dlatego, że są najlżejsze dostępne na rynku. No dobra, to wszystko, co chciałem wam powiedzieć o tym bucie w tym First Impression. Pamiętajcie zostawić sześćdziesiąt lajków pod tym filmem i wlatuje w piątek kolejny First Impression D-Rose'ów jedenastek. A pamiętajcie, im więcej filmów w tygodniu, tym szybciej przejdziemy do recenzji tych oto butów. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Wielkie dzięki i do usłyszenia. Na razie, cześć.